Czołem, detektywi. Mamy już wszystkie wskazówki. Powinniśmy już wiedzieć, gdzie uderzy psotnik i kim on jest. To jest najważniejsze. Zatem powtórzmy sobie wszystkie tropy. Co się wydarzyło? No wiadomo, o 25 kamera nagrała, jak ktoś dewastuje figurkę papy Krasnala. To mogliście przeczytać w Krasnalowych Wieściach. Z tego, co się dowiedzieliście, wy i ja, w tym samym czasie Krasnal Adoratorek, tak, robił zdjęcia kucharce w rynku. Więc to raczej nie będą oni. Oboje widzieli też botaniczkę i bibliofila, którzy fiu, fiu, byli na randce, więc oni też odpadają z kręgu podejrzanych. Zostaje nam architekt i show must go on. Show must go on widział niby z okna architekta, jak się obudził. A architekt widział tajemniczą postać owiniętą w prześcieradło. Chyba coś mi świta. No właśnie, i jeszcze krasnal bibliofil dał mi białą rękawiczkę. Jeżeli byliście uważni, to widzieliście w poprzednich zadaniach, że komuś brakowało białej rękawiczki. Mam już pewne podejrzenie, kim jest ten psotnik, chociaż to bardzo dziwne. No i mam jeszcze 6 części mapy, muszę je złożyć w całość. Dobrze, wydaje mi się, że to będzie tutaj. Ta część pasuje do tej części. I jeszcze to. Tak, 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 zdecydowanie. Mam całość mapy. Rety, tylko jest ogromna. Gdzie psotnik może uderzyć? Zaraz, zaraz. Najbardziej charakterystycznym punktem na mapie jest Hala Stulecia. Wydaje mi się, że tam musimy się udać i złapać tego psotnika. Ruszajcie za mną! Kochani detektywi, jesteśmy na miejscu, czyli pod Halą Stulecia, zgodnie ze wskazówkami, które zebraliśmy na mapie. Zaraz poszukamy psotnika, ale zanim to zrobimy, no to posłuchajmy co nieco o Hali Stulecia, skoro tutaj jesteśmy. Hala Stulecia jest jednym z najwybitniejszych, najwspanialszych, najbardziej charakterystycznych punktów na mapie Polski. Sama Hala Stulecia została zaprojektowana przez wybitnego miejskiego architekta Maxa Berga i jest uznawana za jedno z najwybitniejszych dzieł architektury XX wieku. Teoretycznie żelbetowa kopuła modernistycznej hali powinna według niektórych runąć. W momencie budowania była to największa taka kopuła na świecie. Ma 65 metrów średnicy, ale Bergowi się udało. W środku hali na samym początku znajdowały się robione na zamówienie w niemieckiej firmie Sauer największe na świecie organy. Miały 222 rejestry i 16 706 piszczałek. Rety, jak dużo! Zostały częściowo zniszczone i rozkradzione. Następnie przeniesione do archikatedry świętego Jana Chrzciciela na Ostrowie Tumskim. Nie wszystkie się zmieściły. Część trafiła na Jasną Górę, do tamtejszej bazyliki. Niewątpliwie jest to magiczne miejsce Wrocławia, które wyróżnia to miasto. Lećmy dalej.
O, siemasz Ebi! Słuchajcie, to jest mój prawdziwy idol. Dzięki niemu zdecydowałem się zostać detektywem. On ma na imię Ebi, tak samo jak główny bohater kryminałów pana Marka Krajewskiego, Eberhard Mock. No dokładnie, to jest bardzo ciekawa książka. Jak będziecie starsi, tak, tak, tak dużo starsi, to zachęcam Was, żebyście sięgnęli po tę wspaniałą lekturę. Patrzcie, jak pięknie wygląda. Ma tutaj taką teczkę, ma tutaj piękny taki właśnie płaszcz. Jest elegancki, tak samo jak Eberhard Mock. I ma książkę, na której jest napisane Mock. No tak. I twarz pana Marka Krajewskiego, czyli autora tychże kryminałów. No pięknie. Wow. Zaraz, koperta. Interesujące. Moja nowa psota zacznie się dzisiaj. Kochani, wygląda na to, że jesteśmy o krok przed psotnikiem. Musimy się pospieszyć. Sprawdźmy resztę terenu. Zapraszam Was na pergolę. Pergola to miejsce zabawy i relaksu. Jest zbudowana na kształt połowy elipsy i otacza wspaniały sztuczny staw przy hali Stulecia. Została zbudowana z okazji wystawy stulecia w 1913 roku według projektu architekta Hansa Poelziga. Ma długość 640 metrów i składa się z 750 kolumn nietynkowanego żelbetu. Wysoko nad nami jest kratownica, na której rośnie winorośl. To wspaniałe miejsce spaceru, koncertów i zabawy. Na samym środku pergoli znajduje się staw, a w nim ponad 300 dysz wodnych, które tworzą gejzery, mgiełki wodne i wiele innych fantastycznych figur. Patrzcie! Kolejna koperta. Ach. I jak wam się podobała moja psota w hali stulecia? No tak! Musimy prędko udać się do hali stulecia. Prędko, szybko!
Jesteśmy w środku, w hali stulecia. Musimy być cichutko, bo gdzieś tutaj kryje się psotnik. Szybko, chodźcie za mną, po cichutku. Chodźcie, chodźcie. Na płycie głównej go nie było, ale znalazłem salę cesarską. Tam powinniśmy poszukać również. Chodźcie. Prędko, prędko. Wow! Ale piękna sala. Sala cesarska. Słyszycie to, co ja? Echo! Super! Ale tu go nie ma. O! Zobaczę na balkonie. Uuu, ale piękny widok. Ale na żadnym z balkonów go nie ma. O! Tam jest trybuna. Sprawdzę jeszcze tam. Idziecie za mną? No chodźcie. Wow. Wow! Cii, chodźcie. Patrzcie, to show must go on. No tak, teraz wszystko układa się w logiczną całość. No tak, miał prześcieradło, bo spał i patrzcie, brakuje mu jednej białej rękawiczki. To musiał być on. No tak, ma zamknięte oczy, czyli śpi. Wszystko jest jasne. On jest lunatykiem. W dzień jest normalny, a w nocy lunatykuje i działa jako psotnik. Chodźcie, musimy go obudzić.
Show must go on! Show must go on!
Co się dzieje?
Obudź się! Obudź się!
Co się dzieje, krasnalu detektywie, co ty tu robisz?
<laughs> Spokojnie. Lunatykujesz, wiesz?
Ja?
No, to ty robiłeś te rzeczy jako psotnik, ale...
Nie, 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 to jest niemożliwe, to nie ja!
No, lunatykowałeś, czyli robiłeś przez sen wszystko.
Ale ja naprawdę nie chciałem, co teraz będzie?
Ja rozumiem, nie przejmuj się. Na pewno znajdziemy jakiegoś krasnala, chodź. Znajdziemy jakiegoś krasnala, który tobie pomoże. Chodź.
Dobrze.
No, nie przejmuj się. Słuchajcie, wszystko jasne. Show must go on. Lunatykował i robił rzeczy jako psotnik. Ale to wcale nie była jego wina tak naprawdę. O, bardzo wam dziękuję za pomoc. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnej przygodzie. Pa! Chodź, Show must go on, chodź. Wszystko będzie okej.
Dobrze.